Olbrzymiaste dwie kroniki. Zaniemówiłam, a jak zaczęłam to oglądać, to doszłam do wniosku, że nie mam prawa nic nie robić, bo jeżeli pan Henryk Dobrzański cały swój genealogiczny ród umieścił w tej kronice, umieszcza historię miasta z dokumentami, ze zdjęciami całego międzywojnia do dziewięćdziesiątego drugiego roku, to postanowiliśmy z panem Rafałem, to my też coś chcemy zostawić. Dlatego tak serdecznie dziękowałam za ten mini katalog. To nie jest olbrzymiasta kronika, ale ona posłuży wielu ludziom. No i zaczęło się. Najpierw zgoda, czy ktoś pozwoli fotografię, bo przyjęliśmy zasadę inną niż do tej pory. Mianowicie ci, którzy byli, odeszli, ale pozostały dzieci, pozostały wnuki i prawnuki. I tak właśnie jest ta wystawa poprowadzona, ale na to trzeba mieć prawnie zgodę. Nie było przeszkód. Nie było przeszkód również w dokumentacji zdjęć, ponieważ do kogokolwiek zwróciłam się, czy do pana Jerzego Leśniaka, czy do Piotrka Droździka, bo oni mają bogate archiwum, bezszmerowo zgadzali się i pomagali. Dziękuję im w tym miejscu. Nie było również problemu, ale to żadnemu, żadnego, kiedy chciałam rozszerzyć wywiad o następne rodziny. Ja tylko sobie dałam taki punkt honoru, że nie będę zaczynała sztampowo. Ja przepraszam wszystkie rody, ale jak się mówi Dobrzańscy, to jest Henryk Dobrzański. A dlaczego nie może być Jan Dobrzański, jego małżonka, jego dzieci, jego wnuk, zresztą tu obecny. Ród Remich, no stereotyp, architekci. A dlaczego ta skromna osoba nie ma być uwieczniona i dodatek reszty Remich? Niech mi wybaczą. Dlaczego nie może być Wanda Straszyńska-Skrzeszewska z domu Rysiówna, a nie tylko Zofia Rysiówna i reszta? I tak tą wystawę poprowadziliśmy. Ale w kwietniu czy w maju poczułam już, że chyba wzięłam za dużo na siebie. Zwróciłam się wtedy do historyków. Bezszmerowo, jedno słowo wystarczyło, żeby pan magister Michał Zasłona napisał mi je, o jednym luminarzu. Kuba Gulzak o bardzo zacnej osobie Adamie Kozaczka. Pani Barbara Szafran o swoim ojcu. Łukasz Połomski, który ja nie wiem, kiedy on je, bo chude to takie, ale bez przerwy, jak mu o coś go poprosiłam, uzupełniał. I tu są prace właśnie również ich. Reszta, nieskromnie powiem, biogramy moje. Ale to biogram suchy, to by było nic.
Resztę dokonywał cudów pan Rafał. Proszę Państwa, z byle jakiego zdjęcia, naprawdę, gdzieś wyszperanego w publikacji, gdzieś jakaś pani, bo ma punkt ksero, przyniosła, on potrafi wyczarować, no majstersztyk. Najpierw skan, potem robi w jakiejś sepi, potem jeszcze coś. Ja się nie znam na tym, ale to, co Państwo widzicie tu kolorowe dookoła, to jest jego praca. I ja bardzo proszę o duże brawa dla niego. Dziękuję również małżonce Barbarze i Oliwce, która jest pupilką taty, ale pozwalali mu, żeby to, bo to trwa godzinami, kochani, to się nie robi w jeden dzień, w dwa tygodnie, to się ciągle coś dorabia. I nagle parę tygodni, czy dwa tygodnie, Jola najlepiej wie, pan Jan Michał Ruchała przychodzi do pani dyrektor, do Joli, ja bym chciał umieścić generała Kustronia. No i dobrze, i umieścił go, jest też na wystawie i to jest jego praca, jego zapobiegliwość, żeby o tym wspaniałym człowieku też było. Zapytano mnie, kto jest moją najukochańszą tu postacią, a ja odpowiadam wszystkie. Na pewno nie ksiądz Jan Cygański i nie na pewno z wielką po prostu pokorą ksiądz Alojzy Góralik. Ale gdyby Państwo dowiedzieli się, ile do Sącza wprowadził ksiądz, który został zesłany przez kurię w Tarnowie, i proszę się o tym dowiedzieć, to by mieliście świadomość, że te budynki i ta pamiętanie z przeszłości o tym, co się tu działo przy farze, przy kolegiacie, to jest dzieło tego człowieka. Ja poproszę teraz artystkę Teatru Robotniczego, żeby zaczęła z innej strony. Mamy dwie młode dziewczyny, które z przyjemnością przyszły Państwu pograć. Natomiast y, Dorotka przeczyta Państwu fragment o księdzu Janie Cygańskim.
W jednym z pism do włodarzy miasta usprawiedliwiał się, dlaczego nie opisał szczęśliwszego okresu historii Nowego Sącza od jego założenia aż po wiek piętnasty. Cytuję. O napisanie dziejów czternastego i piętnastego nie kusiłem się, skoro najdawniejsze księgi spłonęły w tysiąc czterysta osiemdziesiątym szóstym roku, a akta grodzkie sądeckie istnieją dopiero od tysiąc pięćset szesnastego roku. Pisał dalej.
Przed wielkim pożarem w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku w archiwum miejskim ratusza znajdowało się przeszło sto przywilejów nadanych miastu przez królów polskich, w oryginale na pergaminie spisanych z pieczęciami wiszącymi na grubych, jedwabnych sznurkach.